Cześć, z tej strony Piotrek. Dzisiaj taki nietypowy film, bo chciałem wam pokazać takie fajne urządzenie, co się nazywa tacką na dyski. Zaraz ktoś się obśmieje, ale dajcie mi skończyć może, zanim zaczniecie się ryć ze śmiechu. Fajna jest poza tym, bo ma, widzicie, możliwość montowania dysków SSD 2,5 cala, a także dysków HDD 3,5 cala. Powiem wam, zaraz wytłumaczę wam o co mi chodzi z tym urządzeniem. Tą tackę wyprułem, raczej, no, jakby to powiedzieć, zatokę na dyski. Wyprułem ze swojej starej obudowy, która poszła po prostu na śmietnik, bo gwinty już były przekręcone, w ogóle trzymała się piąte przez dziesiąte, wiem, że jest brudna. No i to mamy jeszcze fajny system montowania na śrubki. O, jeszcze lepiej. I słuchajcie, chodzi mi o to, że chcę sobie to zamontować. To jest mój komputer w nowej obudowie. Zamontować coś tak pod biurkiem. Poczekajcie, złapię to inaczej. Mój nowy monitor G-Master. Zajebisty do grania. O, zobaczcie, chodzi mi o coś takiego i tutaj by siedziały dyski. A jeżeli nie, to tą blachę doginamy i ona by głębiej siedziała. Po prostu w tej zatoce by tu sobie siedziały dyski twarde. I w razie jakbym potrzebował jakiś dysk, nie wiem, wymienić, bo kupię na przykład 18-terabajtowy czy coś, to odpinam go sobie od zasilania, wyjmuję sobie z tacką, wykręcam, wkręcam nowy, podpinam z powrotem przez huba USB. Dajcie znać w komentarzach, co wy na ten temat sądzicie, bo ja uważam, że jest to fajne rozwiązanie. Eliminuje bebeszenie komputera i demontaż z niego po prostu podzespołu, który potrzebujecie. Wtedy nie martwicie się o coś takiego, że musicie wyciągnąć komputer, odkręcić z niego to, co potrzebujecie. Nie bawicie się w takie pierdzielniki. Bierzecie sobie taką zatokę, wyjmujecie dysk, wsadzacie nowy. Ja uważam, że jest to bajka, po prostu. Ja uważam, że jest to bajka i nie jest to głupi pomysł. Teraz muszę wymyśleć, jak połączyć te elementy, ale tu widzę, że są zaczepy. To ja sobie to może złapię trytytkami i nawet byłoby to fajniejsze, dlatego że wtedy mogę sobie bez problemu przykręcić do biurka. Dajcie znać w komentarzach, co wy na ten temat sądzicie. Powiem szczerze, że moi drodzy, kochani widzowie, ja to tak fajnie widzę, no. Wiecie, bierzecie, montujecie coś takiego, o, tak pod biurkiem sobie, czy nawet tutaj na krawędzi. Wiecie, macie zawsze dostęp do tych dysków, potrzebujecie, nie wiem, iść do kolegi z czymś, bierzecie jeden dysk, wypinacie, idziecie z czymś i przychodzicie, podpinacie z powrotem. No to jest bajka po prostu. Uważam, że jest to system zajebistego, beznarzędziowego użytku. Komputera wtedy nie wypinacie, nie musicie się bawić w rozbieranie jego i tak dalej. Wyjmujecie to, co potrzebujecie i idziecie.
Dobra, piszcie w komentarzach, jak wy to widzicie. Trzymajcie się i pozdrawiam. Piorun Burza Elektryk.